Olbrzymia tradycja, w zasadzie już od średniowiecza śpiewano pieśni pasyjne, które były związane z liturgią, jak zawsze, Wielkiego Tygodnia, Wielkiego, całego Wielkiego Postu, a także ze zwyczajami różnymi, które się pojawiały, szczególnie pieśni w szesnastym wieku bardzo się rozwijały i wcześniej w języku polskim, które są piękne. A, dla, a jak są piękne, to nawet dzisiaj się przekonałem, kiedy postarałem się upowszechnić przez internet polską piękną pieśń Oto Jezus umiera. Myślę, że należałoby bardzo uważać z tworzeniem pieśni nowych, a jeśli je tworzymy, to tylko rzeczywiście dopuszczać takie, które są, wydają się być, zapowiadają się być dobry, dobrymi i szlachetnymi w tekście i w muzyce. Natomiast mamy tak ogromną literaturę staropolską i pieśni, że wystarczy wybrać. My zresztą śpiewamy Oto Jezus umiera, Krzyżu Święty nade wszystko, Stała Matka Boleściwa i inne pieśni stare, które są tak dobrze napisane i tak dobrze tekst wyraża ideę tych myśli wielkopostnych, że to wystarczy. Trzeba to propagować. Znalazłem też, przygotowując się do tej naszej rozmowy, stary bardzo śpiewnik księdza Siedleckiego, ale wydanie z tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku, więc dość historyczne. I oglądając tu pieśni wielkopostne, doszedłem aż do melodii Gorzkich Żali, które nam tak bardzo towarzyszą. I posłuchajmy, jak one były śpiewane prawie sto lat temu. Na pewno sto lat, a wcześniej też, bo śpiewnik jest, obejmuje też duży obszar czasowy. Żal duszę ściska, serce boleść czuje. Więc widzimy, że inaczej troszkę niż my śpiewamy. Te analizy melodyczno-tekstowe są na tyle ciekawe, że pozwalają nam zrozumieć tę ludowość w śpiewach wielkopostnych, polskość i ludowość, którą musimy zachować, pisząc nowe utwory czy dzieła, żebyśmy nie odeszli od tradycji i od tego, co jest polskie. Te melodie są bardzo takie polskie, jakby do rozważania tekstów głęboko się nadające i tak trzeba by kontynuować ten śpiew nasz.